Hej Rambo, ty jełopie pierdolony, nie drap się tak mocno na swojej głupiej szyjce, bo twoja szyjka odpadnie i się wtedy kurwa zrobi. Pamiętaj tylko jedno, nie pokazuj nam tu alkoholu, bo to nie jest fajna rzecz dla wszystkich, bo każdy pomyśli, że kurwa tobie się je chce i pić chce, browaruszka. Popatrz na mnie, ja jestem spokojna i sobie leżę grzecznie i piję głupiego harnasa. Na kaszusa, harnaś na kaszusa, jedno piwko może być, drugie piwko może być, ale już więcej nie pijemy, bo już kurwa mam tego dosyć. Mimo to, że wczoraj była zajebista zabawa przy ogniskim grillu w Arturówku, ówku, to jest moje miejsce, gdzie przybyłam i urodziłam się, mimo to, że wychowałam się tam. To jest moje okolice, wszystkim się spodobało, moim ziomalom, którzy byli obecni wczoraj na grillu. Pozdrawiam ich serdecznie, mimo to, że pozdrawiam też tych, którzy nie byli z nami. Pozdrawiam was, wielka wasza kobra. Całuję, buziaczki.